Klauni i akrobaci ryzykujący życie w spektakularnych pokazach. Muzycy sprawdzający swoją kreatywność skokiem w przepaść. Trzydziestoletni Francuz Tencrede Melet jest wyczynowym sportowcem i choreografem spektakularnych akrobacji pośrodku dziewiczej natury. W filmie Petit Bus Rouge artyści jeżdżą wspólnie ze sportowcami małym czerwonym busem po całej Europie, żeby w najbardziej niebezpiecznych miejscach zaprezentować coś niezwykłego z dziedziny highliningu. Do tych karkołomnych, niebezpiecznych akcji konieczny jest codzienny trening. Żeby na przykład bez specjalnych zabezpieczeń przebalansować po linie rozpiętej między dwoma wierzchołkami szczytów w alpejskim masywie Mont Blanc.
You have fear. You cannot go without that fear.
Zawsze towarzyszy nam strach.
But, but the goal is to is to uh, make abstraction of the fear and to focus on only crossing related to the risks.
Nie da się przejść po linie bez strachu, ale chodzi o to, by go zignorować i skoncentrować się tylko i wyłącznie na kolejnym kroku, oczywiście nie zapominając o ryzyku, bo to nie jest zabawa. Przed pięcioma laty Tencrede Melet i jego przyjaciele zaczęli filmować swoje akrobatyczne wyczyny. Nakręcili już trzy filmy. Teraz pracują nad kolejnymi.